Rok tysiąc czterysta sześćdziesiąty szósty. Z dwudziestego ósmego na dwudziestego dziewiątego lipca pod murami twierdzy Chojnice, która od samego początku wojny trzynastoletniej jest niezdobytym miastem, przebywają wojska polskie pod dowództwem Piotra Dunina, marszałka nadwornego króla Kazimierza Jagiellończyka. Piotr Dunin od tysiąc czterysta sześćdziesiątego pierwszego roku dowodzi wojskami polskimi w wojnie z Krzyżakami. W dniu siedemnastego września tysiąc czterysta sześćdziesiątego drugiego roku pokonał Krzyżaków w otwartym polu pod Święcinem i od tego czasu kroczy na czele wojsk zaciężnych od zwycięstwa do zwycięstwa. Jednak twierdza Chojnice nie chce się łatwo poddać, gdyż broniona jest przez równie doborowe, zaciężne wojsko dowodzone przez najemnika śląskiego Kacpra Nostycza. Zdobycie Chojnic, zwanych czasami Bramą Pomorza, miało odciąć Krzyżaków od wsparcia z Rzeszy. Tu znajdowały się główne magazyny krzyżackie. Tu kierowano z Frankfurtu posiłki niemieckie i stąd utrzymywano kontakty z Europą. Tak zdecydowano w dowództwie polskim. Jednak aby nie powtórzyć klęski wojsk polskich z tysiąc czterysta pięćdziesiątego czwartego roku, z polecenia króla udały się pod miasto Chojnice dobrze wyszkolone i dowodzone jednostki, a wraz z nimi prywatne chorągwie wielkopolskie. Dołączyły także oddziały nadworne litewsko-tatarskie pod komendą Iwana Chodkiewicza. Ponad pięć tysięcy ludzi rozpoczęło oblężenie miasta. Zastosowano taktykę otoczenia miasta szańcami i rowami. Przez okres sierpnia i września od strony Bramy Gdańskiej wzniesiono palisady. To samo uczyniono od strony Bramy Człuchowskiej. Rozpoczyna się oblężenie. Królewska artyleria rozpoczyna ostrzał z broni palnej. Ogień z bombard na mury! Artyleria polska ostrzeliwuje miasto. Krzyżacy nie pozostają dłużni i również odpowiadają artylerią z murów.
Wojska polskie nacierają na mury przy pomocy drabin niesionych przez lekko zbrojnych. Drabiny dostawiają do murów, by zbrojni mogli wedrzeć się do miasta. Jednak obrona przy pomocy halabard próbuje odrzucać drabiny. Podpalają snopy, by dym ukrywał atak zbrojnych. Jednak czujna obrona nie daje za wygraną. Z murów leją wiadrami wodę na atakujących, żeby w jakikolwiek sposób zatrzymać wdzierających się do miasta rycerzy. Pierwszy atak z drabinami zostaje odparty. Piotr Dunin postanowił wesprzeć drabiniarzy kompanią łuczników, aby przy pomocy łuczników drugi raz zaatakować i podjąć próbę zdobycia murów. Przy pomocy łuczników kolejna próba przedarcia się przez mury, jednak strzały odbijają się od murów. Mimo zupełnej blokady Krzyżakom udawało się dokonywać wypadów i wycieczek nawet z dwóch bram równocześnie, aby zrobić zamieszanie w szeregach atakujących. Nagły i niespodziewany atak wojsk krzyżackich naciera od strony bramy Człuchowskiej na zbrojny oddział wojsk polskich. Dochodzi do starcia. Udaje się na chwilę odciąć atakujących z drabinami.
Artyleria nie przestaje ostrzeliwać murów. Na nic wycieczka zbrojnych, która miała zatrzymać w szeregach atakujących. Po potyczce oddział krzyżacki wycofuje się. Obrońcy, widząc, co się dzieje, zaczęli wzmożony atak z broni palnej i łuku. Polacy również odpowiadają ostrzałem łuczników. Ognia! Krzyżacy również nie dają za wygraną. Rozpoczynają ponowny atak. Uderzają z impetem na oddziały Dunina. Wiedzą, że jest to szansa, by obronić miasto i jego mieszkańców. Dochodzi do ponownego starcia. Krzyżacy dzielnie atakują jednak ponownie ich próba Została otwarta. Tym razem wojska Piotra Dunina odprowadzają. Już teraz oddział Krzyżaków do miasta z powrotem. Wręcz wpychają ich w bramę człuchowską. Krzyżacy zmuszeni do odwrotu po raz kolejny. A wojska Piotra Dunina zyskują coraz większą pewność siebie. Wreszcie, gdy przycichły odgłosy walk i atakujący udali się na zasłużony spoczynek, uspokoiło się trochę pod Chojnicą. Tak zwana cisza przed burzą. Kiedy wydawało się, że wszystko ucichło i nic nie może już zaskoczyć atakujących, trzech obrońców zeszło po linie, by uszkodzić bombardy atakujących. Zniszczyć, podpalić składy prochu, które tak nękały miasto. Niestety, podobnie jak w przypadku zbrojnych, czujność wojsk Piotra Dunina wzięła górę i nie udało się zdobyć oczekiwanego celu. Zmuszeni do odwrotu atakujący nie zniszczyli zapasów i pokładów prochu. A Piotr Dunin zirytowany chciał jeszcze bardziej zdobyć miasto. Anno Domini siedemnastego września tysiąc czterysta sześćdziesiątego szóstego roku. Dowódca wojsk polskich Piotr Dunin postanowił ostatecznie rozprawić się z miastem. Lecz zanim to uczynił, wezwał załogę krzyżacką do poddania się. W tym celu wyszedł z flagą koronną przed mury i wezwał dowódcę wojsk krzyżackich do poddania się.
Krzyżacy! Ostatnie twierdze na Pomorzu poddały się! Nowe Puck, Starogard, nawet Zantyr padł szesnastego września. Pomocy znikąd nie dostaniecie. Poddajcie miasto!
Nigdy się nie poddamy. Będziemy go bronić do końca. Nie złamiemy przysięgi danej wielkiemu mistrzowi zakonu krzyżackiego. Mamy zapasy żywności, zboża, mięsa, wina, wody. Kur i kaczek mamy dostatek.
Aby wam te kaczki w gardłach stanęły. Upieczemy je razem z wami! Artyleria! Ognia!
Rozpoczął kolejne oblężenie, kolejne ataki artylerii. Tym razem jeszcze próba podpalenia murów, tak aby spłonęły doszczętnie. Rozpoczął się ostrzał miasta z artylerii ognistymi kulami i płonącymi strzałami, by je spalić. Pożary są wzniecane na różne sposoby. Zaczy... Zaczynają płonąć mury. I tylko szczęście ratuje miasto przed całkowitym spaleniem. Kronikarz Marcin Bielski napisał: strzałami ognistymi spalono miasto tak, że czwarta część jego i spichlerze z żywnością spłonęły całkowicie. Byłoby spłonęło całe Długosz, gdyby nie przeszkodziła temu umiarkowana siła wiatru. Krzyżacy w akcie desperacji po raz ostatni wyruszyli zbrojnie, uderzając z impetem na oddziały polskie, litewskie i tatarskie. Tak by wyrżnąć łuczników i artylerzystów, by uratować miasto od tego, co było nieuchronne.
Do ataku! Bronimy! Bez litości zdobędziemy to miasto!
Odwrót! Desperacki atak zostaje jednak powstrzymany przez przeważające liczebnie oddziały oblegających. Wielu obrońców poległo. Tylko nielicznym udało się dotrzeć do bram miasta. Dowódca załogi krzyżackiej, widząc ogromne zniszczenia, widmo głodu i niepokój załogi i mieszkańców miasta, postanowił przystąpić do pertraktacji i rokowań. Z miasta, zmuszony do tego, wychodzi poczet z chorągwią krzyżacką, który podchodzi do zbrojnych, prosząc o spotkanie z Duninem. Po chwili dowódcy spotykają się naprzeciwko siebie, negocjując warunki poddania miasta. Jam jest Kacper Nostycz, dowódca wojsk zakonnych w Chojnicach. Jam jest Piotr Dunin, marszałek Królestwa Polskiego, dowódca wojsk oblegających to miasto. Przychodzę, panie, aby prosić, żebyś przyjął kapitulację na honorowych warunkach. Honorowych? Co w takim razie proponujesz? Poddamy się, jeśli zgodzisz się na to, by wojska zakonne opuściły miasto w pełnym uzbrojeniu z czterdziestoma wozami taborowymi. Na to się zgodzę. Jednak będziecie musieli pozostawić w mieście machiny, bombardy i wszelki sprzęt obleżniczy. Takoż będziecie musieli wypuścić przetrzymywanych w mieście jeńców. Pawła Jasińskiego, Piotra Szorca i Wawrzyńca Szranka. Zgadzam się na to i proszę zarazem, abyś ogłosił amnestię dla mieszkańców miasta, które przez trzynaście lat dzielnie stało po stronie zakonu krzyżackiego i wielkiego mistrza zakonu Ludwika Erlichhausena. Niech i tak będzie, bo starczy już przelewu chrześcijańskiej krwi. Na mocy zawartych układów wojska krzyżackie w pełnym uzbrojeniu i z czterdziestoma wozami taborowymi opuściły miasto. Załoga wymaszerowała w kierunku Bytowa i Lęborka, skąd ustąpili po piętnastu dniach. Po odebraniu od księcia słupskiego Eryka ośmiu tysięcy florenów i po zwolnieniu przez niego na mocy układów jeńców szlachty z ich grona, których znaczną liczbę wziął w czasie walki, A po czym rozeszli się w różne strony, do własnych domów. Dnia dwudziestego ósmego września tysiąc czterysta sześćdziesiątego szóstego roku, po dwóch miesiącach oblegania, miasto skapitulowało. Do ostatniej twierdzy krzyżackiej wkroczyły wojska Kazimierza Jagiellończyka. Wieść o zdobyciu Chojnic spowodowała euforię w obozie królewskim. Znacznie przyspieszyło to koniec wojny i ewentualny termin zawarcia umowy pokojowej. Upadek Chojnic, za, za, Chojnic zakończył główne działania bojowe w okresie wojny trzynastoletniej. Już dziewiętnastego października tysiąc czterysta sześćdziesiątego szóstego roku król Polski i wielki mistrz krzyżacki ustalili warunki pokojowe i podpisali dokumenty. Zawarty po latach potyczek i walk pokój przywrócił Chojnice do korony polskiej. Tak jak wieki temu, tak i dziś twierdza Chojnice nie została zdobyta, tylko poddana w drodze rokowań. Brawa dla uczestników! Zaszczycili nas swoją obecnością takie bractwa jak Czambulik, Zastęp Rycerski z Chełmna, Zastęp Rycerski z Zamku Jaśnic, Bracia Herbu Gryf, Chorągiew Ziemi Gdańskiej, Wolni Rycerze Wisła Nie Puści, Koronowska Komandoria Templariuszy, Najemna Drużyna Łucznicza Fenrira, Chorągiew Ziemi Malborskiej, Wolna Kompania Pomorska, Rycerstwo Ziemi Zgierskiej, Tajemna Grupa Najemna, Starogardzka Wolna Drużyna Łucznicza, Zbrojna Rota Grodu Lubicz oraz gospodarz Bractwo Rycerskie Herbu Tur. A teraz żegnamy Państwa braterskim czeskim gestem w rycerskim stylu. Uwaga! Naprzód!
Za chwilę będzie wręczenie nagród na naszej scenie. A organizatorami tutejszego dzisiejszego wydarzenia jest Urząd Miejski Chojnice, Chojnickie Centrum Kultury, Europejskie Stowarzyszenie Pomerania i Bractwo Rycerskie Herbu Tur z Chojnic. A to wszystko nie odbyłoby się, gdyby nie jak co roku jeden człowiek, który to wszystko organizuje i napędza, pan Bogdan Kufel. Brawa! Wielkie brawa dla wszystkich uczestników. Narrację prowadził dla Państwa Dominik Gostomski. Dziękuję Państwu bardzo i przekazuję głos panu Bogdanowi Kuflowi.
Proszę Państwa, prosimy o pozostanie. Za chwilę wręczymy nagrody i uczestników prosimy o pozostanie. A więc w turnieju łuczniczym yy, trzecie miejsce. Proszę na scenę Maciej Olżyński. Maciej Olżyński. Zapraszam. Marcin, przepraszam bardzo. Prosimy. Z magicznej torebki wyciągam nagrodę. Proszę bardzo. Drugie miejsce, drugie miejsce Heniek, dwieście trzydzieści siedem punktów. Tajemna Grupa Najemna Gdynia. Prosimy. I proszę Państwa, po raz pierwszy w dziejach dwunastu turniejów w Chojnicach wygrała kobieta, Anna Olżyńska. Zapraszamy Anię do nas. Trzymaj, trzymaj, trzymaj to. Trzymaj. Trzymaj. Proszę Państwa, i teraz najbardziej ważna rzecz, turniej miecza i tarczy. Trzecie miejsce Krzysztof Kątny, Kolonowska Komandoria Templariuszy. I moja magiczna sakiewka, proszę bardzo. Gratulacje.
Drugie miejsce Dariusz Fugler, zastęp rycerski Zamku Jaśnic. I pierwsze miejsce, wszystkie walki zwycięskie, Krzysztof Tobolski, zastęp rycerski Zamku Jaśnic. Karol. Karol. I proszę Państwa, w turnieju dla pań mieszanych trzecie miejsce Filip Moszczyński, Magdalena Maliszewska. Prosimy. Drugie miejsce Jerzy i Katarzyna Schroeder, Tuchom. Kasię prosimy, zbiera pacynę, na pewno trzeba, cenne. I pierwsze miejsce w turnieju par mieszanych Monika Rygielska i Krzysztof Macak. Tadeusz udaje, że oczywiście ma ciężkie gadżety, ufundował Carrefour, a więc darowanemu, darowanym narodom się w zęby nie patrzy. No, żona patrzy, żona patrzy, Krzysiu. Zdjęcie dla fotoreporterów, proszę bardzo, można robić zdjęcie. I proszę Państwa, za chwilę przed Państwem wystąpi zespół Radnyna, a potem dwa fire showy, a więc proszę bardzo, dla fotoreporterów chwila, zwycięzców. Nie robić to reklamy, a więc słusznie. Dziękuję bardzo. Zapraszamy na scenę zespół Radnyna. I inicjatorów prosimy do